Siema, z tej strony Ktek. Dzisiaj stworzymy sobie swoją własną postać. To jest moja nowa gra, bo wtedy grałem na kuzynkim telefonie. To jest mój nowy świat, można powiedzieć, i będziemy sobie tą postać oto przerabiać. Przecież to ona mi się wydaje najłatwiejsza do przerobienia jako chłopak. A więc dobrze. Pierwsze co zrobimy, liczymy muzykę. Pierwsze co zrobimy, to zajmiemy się włosami, bo zawsze zajmuję się włosami. Dlatego zdejmuję zawsze im czapki. Myślę, że nie ma sensu z czapkami się bajerować. A więc właśnie zaraz tym zajmiemy. A najpierw poczekajcie chwilę. No niestety z tego, że jest moja kuzynka i musimy mieć dwa podzielone pokoje, że <clears throat> nagrywamy obok siebie, to musimy zachowywać. Dobrze. Pierwsze co zrobimy, to myślę, że tył, żeby tyłu w ogóle nie było. Żeby tyłu w ogóle nie było i zmieniamy przede wszystkim, ale najpierw czapką się zajmujemy. Ja czapek nie popieram w tej grze. No bo bez czapek od razu lepiej postać wygląda. I dobra. Kasujemy całkowicie włosy. Wiem, dziwnie teraz wygląda postać. <clears throat> Szukamy tych przodnich włosów. Ja przynajmniej tak mam zrobić. Nie wiem, widzę, że ta postać tak jest ułożona, że będzie trzeba zrobić tylną część. Bo w tylnych, w innej wersji, w którą miałem przewagę, bo mogłem zmalować jak chciałem włosy. Dobra. Sobie o takiego, <clears throat> czyli zielony, taki tutaj biorę zawsze. Taki, no i taki myślę, że jest dobry. Tutaj oczywiście też bierzemy sobie taki. Dobra. Nie, ja tych przodnich włosów nie zawsze lubię, bo czasem właśnie są te kropki i one mi się nie podobają zawsze w tych włosach. Dobra. Co jeszcze musimy zmienić? Musimy tu zmienić oczy. Ja sobie zrobię moje oczy zawsze nie takie. Te włosy, oczy, to są moje ulubione oczy. Oczy terrorysty, który się wpatruje i zaraz ma zamiar cię zamordować. To po prostu lubię najbardziej. Uśmiech oczywiście bardzo lubię. To dziwne. Mm. Nie, inny brałem zawsze. Ten czasem brałem, ale fajny. O, ten zawsze lubiłem. Bardzo zawsze lubiłem ten. Nosa nie biorę. Moim zdaniem nos jest niepotrzebny, tak samo jak A. Tego się nie da otworzyć. No to, to zawsze robię tak. No dobra, tu mam oczy oczywiście. Te. Tak, te są fajne. Dobra, teraz ubranie. Jeśli chodzi o chaty, ja nie jestem za czapkami. Teraz tak, bluzkę wybieram sobie jaką chcę. <clears throat> Powiedzmy, że wybiorę sobie... Mam fajny. To. Idealnie pasuje do mojej postaci. Nie, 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 nie to. To chcę pod. Jestem szkolony na maksa. Postacią. Bierzemy taki kolor. Tak, jeśli chodzi o ten szalik. To wolę nie mieć. Chodzi o to, ja by... Długie rękawy. Kolor jakiś? Wezmę taki, myślę, ładny będzie. Jeszcze dolny kolor oczywiście trzeba zrobić. Dobra. Ciemny, myślę, dobry. Te spodnie. Spodnie uważam, że są bardzo łatwe do zrobienia. Ja zawsze biorę je, bo one są takie bardzo małymi butami. Je. Dobrze. No sobie zdejmę, nie wiem co to jest. Dobra, to jest tak. Spodnie. Biorę jakie chcę. Ja lubię takie bardzo spodnie. Bardzo lubię. Rzadko ich używam. Takiej w grach. Bo zawsze wolę bardziej takie mieć... Um, nie wyglądać, ale myślę, że mogę zrobić wyjątek sobie w tym odcinku. Łódkę wezmę. Teraz tak, broń. Broń. Ja broń uwielbiam wybierać, bo to jest tyle można rzeczy zrobić. Że to jest szok. To można to zrobić. Patrzcie, co tu jest normalnie. Strzykawka jest, śrubokręt.
Perka, pistolet nawet jest tak naprawdę. Weźmy pistolet. Myślę, że go pomalujemy oczywiście na zielono. Tak jak na kolor każdego mordercy. Który będzie się dopasował do mojej postaci. I teraz tak, efekt. Efekty już wybierałem. One są ładne dość do wybrania. Nie, myślę, że takie. Coś takiego. Przybliżę. Dobra. Dobra, emot nie bierzemy. Dobra. Dobra, myślę, że nie ma sensu zmieniać. Napis mnie jakoś nie interesuje zbytnio. Dobra, myślę, że mogę sobie wziąć jakieś zwierzę, które... Nie, zwierzęta nie potrzebuję. Na razie. Jeszcze jedną rzecz nie zapracowałem. Czyli otóż figury. I tę postać ma mieć. Czy figury testujemy najlepsze? To dobrze wygląda, poczekaj to. Nie, to źle. To? Nie wiem, to czy było... Uuu, tak, ta postać mi się przyda i dobrze sobie drugą postać i zaraz do was wrócę. To jest piękne. Nie wiem, też polubiłem tą postać czerwoną, ale szczerze dobrze mi wyszło. Ja prawie ją zabiłem. I zabiję pewnie moją postać. Będziesz miał tę postać poprzerabię trochę. Ładnie dopracowałem to wszystko. No, jeśli chodzi Fajnie to zrobiłem. Dobrze. Myślę, że oceniam to yy, dziewięć na dziesięć lub nawet dziesięć na dziesięć. No ja ocenię sobie najlepiej, bo no, ja to tworzyłem, tak? Ale możecie wy szczerze napisać, jak to wygląda. Chciałem jeszcze tu jedną postać, która będzie strzelała, próbowała mnie zabić, ale szczerze uznałem, że nie umiałem figur obracać w drugą stronę, a więc stwierdziłem, że nie. Może ta postać powinna być leciutko jeszcze tu. Też to dobrze wygląda. Myślę, że to na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. <clears throat> Yy, no mało zrobiliśmy, no ale trudno. A mój się z wami żegna. No. Dobra, wychodzimy stąd. Teraz czerwonego, którego mam nagranego, sobie wyłączę. Wykasuję, znaczy, z tego względu, bo nie muszę go mieć. Z tej postaci robiłem właśnie tego czerwonego, nie? Dobra. Pokażę Ali. Ala! Ala, czekaj chwilę.
Nie, nie słuchasz mnie.
To jest najlepsze. Martwy, którego ja zastrzeliłem w studiu.
Czy możesz nie nagrywać?
No dobra, już. Nagramy. Zrestartować ją? Myślisz tą postać?
Nie wiem, jak chcesz, to twój telefon.
Dobra, w każdym razie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. No i pa. A Jontka śpiewa?
Tak. No. A teraz będzie Foxy.